Witajcie, nazywam się Grzegorz Marć, jestem hipnoterapeutą i nauczycielem w Akademii Hipnoterapii kropka p l. Chciałem Wam opowiedzieć o tym, w jaki sposób może pomóc hipnoterapia w hipnozie na odchudzanie. Hipnoza na odchudzanie to jest taka dziedzina, w której, e, mam duże doświadczenie. Jednym z elementów przy osób z większą nadwagą jest zakładanie bypassu hipnotycznego, czyli rodzaju zmniejszenia hipnotycznego żołądka, dzięki czemu osoba czuje szybciej sytość, dużo szybciej, naprawdę dużo szybciej. Dla osób, które jedzą nadmiarowe ilości jedzenia, jest to często połowa porcji, które jedzą, a nawet jeszcze więcej, nawet tak naprawdę mniej, yy, yy, niż połowa. A więc, yy, tu zmiana jest, yy, można powiedzieć, drastyczna. Osoba w łatwy sposób chudnie, ponieważ jest syta dużo szybciej. Tu nie chodzi tylko oczywiście o to, jest to kolejny etap w terapii, e, na odchudzanie. Tak naprawdę kolejna faza, ostatni, jedna z ostatnich faz, e, w procesie, e, terapeutycznym. Jest również taka umiejętność umysłu do tego, aby osoba jakby nie miała potrzeby wkładania więcej do ust. Jest to również rodzaj takiego właśnie przyblokowania się na nadmiarowe jedzenie. I tak dzisiaj pracowałem z swoim pacjentem, gdzie zablokowaliśmy właśnie to, e, poczucie, żeby wkładać nadmiarowego jedzenia, żeby to poczucie tego, że, że muszę jeść więcej, więcej, po prostu przestaje istnieć, a zamiast tego pojawia się takie uczucie dużo wcześniej sytości, że nie, więcej nie włożę do ust, mam dosyć. Miałem niedawno inną pacjentkę, która dawała mi relację, jak to wygląda po dłuższym okresie czasu, mniej więcej po miesiącu czasu. Mówiła, że to jest super, że nie zdaje sobie, nie zdawała sobie sprawy z tego, że to tak może działać. Po prostu, e, ma tak, że nie ma potrzeby i zamiast jeść dwie kanapki na śniadanie, na przykład je jedną kanapkę na śniadanie. Tak może to działać. Po prostu jest syta już po tej jednej i nawet jak za pierwszym razem mówiła, że po sesji sobie zrobiła dwie kanapki, to mimo, że zrobiła dwie kanapki, już po pierwszej była syta i drugiej po prostu nie zjadła. Tak może działać hipnoterapia. Serdecznie zapraszam na sesję, a przede wszystkim zapraszam wszystkich zainteresowanych tym, w jaki sposób można skutecznie odchudzać się przez hipnozę, jak można uczyć się tego, w jaki sposób innym pomagać. Zapraszam na szkolenie w Akademii Hipnoterapii, gdzie razem z Anią nauczymy Was, w jaki sposób skutecznie odchudzać ludzi, a w zasadzie zmieniać ich nawyki żywieniowe. Zapraszam.